No cześć, witam Was. <clears throat> Nie od samego początku nagrywam, bo nie mogłem się powstrzymać, żeby tego nie rozebrać. Otóż stałem się szczęśliwym posiadaczem Pioniera A88. Gałki są, wszystko jest kompletne, tylko już je zdjąłem. I przypomniałem sobie, że miałem to nagrać. Tak to nam wygląda tutaj. Tu widać, że będę musiał troszkę pracy włożyć, ale na szczęście tej korozji nie ma dużo, jest tak tylko miejscami. Patrząc na resztę, wygląda to nam dość przyzwoicie. Tutaj nasza płyta wejściowa. Czym tkwi problem? Problem polega na tym, że urządzenie pali bezpiecznik. Czekajcie, obrócę go, pokażę wam go z drugiej strony. Słuchajcie, doszliśmy do takiego etapu, że wymieniłem ten bezpiecznik. Uruchomiłem urządzenie przez żarówkę. Zaświeciło mi się wszystko, nie próbuję palić bezpiecznika. Żarówka świeci niepełną mocą i na pewno coś jest dalej źle. Nie mamy 0,6 na tranzystorach zielonych, czyli tych 1265 w jednym kanale. Tu mam schemacik. Wydrukowałem sobie to wcześniej, wiedząc, że będę z tym walczył. Tu mamy obwód sterujący końcówki mocy, tutaj mamy końcówki. I tu siedzą nasze magiczne układy PA0016. Mamy tutaj podane napięcia, które powinny występować na ich wyprowadzeniach. Nie będziecie tego widzieć, bo miejsce nie pozwala tak do końca. Natomiast wymyśliłem, że zrobimy to tak, że ja będę Wam mówił, jakie napięcie powinno występować i będziemy to mierzyć. Mam nadzieję, że będzie widać ten miernik. Może bym go dał tu. O, teraz nie powinien mi przeszkadzać, a Wy powinniście widzieć. Dobra, załączamy pacjenta przez żarówkę. Błysnęło, żarówka przygasa. I możemy się brać za mierzenie. Zaczniemy od kanału tego bliżej mnie. Noga numer 7, w tym wypadku jest to obrócone, więc to będzie tutaj. Tu powinniśmy mieć 2,6 V.
Możemy zmienić zakres na niższy, ponieważ było bardzo wysoko. 2,59. Uznajemy, że jest prawidłowo. Oczywiście powinno być w minusie, tak jak jest. I na nóżce numer 1 powinniśmy mieć 2,6 na plusie. Jest. I teraz patrzymy na napięcia wyjściowe. Wyprowadzenie numer 8, czyli tutaj powinniśmy mieć około 3,3 V. No, ten styk tutaj mam taki, jaki mam, no ale jest. I tutaj również, znaczy tu jest w minusie, tu będzie w plusie. To jest noga numer 14. Jest w plusie około 3,12. I teraz przechodzimy na kanał podejrzany. Tak więc noga numer 7 minus 2,6. 2,2. Noga numer 1 plus 2,6. No to by niby chciało być w miarę. To się rusza, ale w miarę by było. I teraz noga numer 1 3,3 V. Fruwa nam to strasznie. I tutaj powinniśmy mieć w minusie. Tu mamy 2,8. To już coś wygląda niefantastycznie. I teraz kolejna nóżka powinniśmy mieć 1,8. Mamy 1,3, czyli lipa. I tutaj nie wiem, czy to jest źle dodrukowane, ale teoretycznie 1,8 albo 1,5. Wydaje mi się, że raczej 1,8. 1,8. Czyli mamy problem w jednej stronie tylko. Wymyśliłem, że rozwiążę to w bardzo prosty sposób. Nie będę eksperymentował jakichś czarów robiąc, tylko pokażę Wam inne rozwiązanie. Słuchajcie, doszedłem do wniosku, że nie będę szukał moich zasobów scalaczków, bo nie chce mi się. Pod ręką miałem innego pioniera. On jest brudny, ale to tylko dlatego, że potencjalnie ma służyć jako dawca i po prostu leży sobie tak ciapnięty gdzieś tam w piwnicy. Jednakże w nim są PA0016, ale chcemy mieć pewność, że nie założymy wadliwych, więc najpierw pomierzymy w nim. Ten wzmacniacz jest całkowicie sprawny. Więc zobaczmy, co powinniśmy mieć na wyprowadzeniu numer 1. Minus 2,6. Mierzymy. 2,55. Możemy uznać, że jest ok.
I na wyprowadzeniu numer 7 minus 2,6. 2,56. Fajnie. Teraz mierzymy wyprowadzenie już wyjściowe, czyli zobaczmy 14 oraz 8. Powinniśmy mieć po 3 i 3. Jedno ujemne, drugie dodatnie. 3,27. O, sumą mi się. 3,25 to powinno być chyba w minusie. Minus 3,26. Tu jest ok. Zobaczmy jeszcze to wyjściowe sterujące. Czyli powinniśmy mieć 1,8 i minus 1,8 na nodze 9 i 13. Czyli patrzymy na 7, 8, 9 minus 1,79, 13, 1,77. Tak więc werdykt jest prosty, klamka zapadła. Demontuję układ PA0016 z tego wzmacniacza, wkładamy go do 8.8 i będziemy mierzyć dalej.
Dałem jej zioło, żeby zasnęła. Obudź ją za 6 godzin. Sofia będzie jej pilnować. Tymczasem jestem gotowy. Skoro przecież jest siódma.
No, uszkodzony układ mamy wylutowany. <clears throat> Tutaj mamy odłożony ten sprawny. Jednakże z doświadczenia wiem, że poprzednio, gdy naprawiałem 7.7, gdy ten układ scalony padał, lubiały przy nim polecieć rezystory. Tak więc zanim wstawimy nowy, ja sobie jeszcze pomierzę tutaj rezystory w jego okolicy, czy to na pewno wszystko będzie w porządku. I wtedy wstawię układ i mam nadzieję, że to wszystko nam już odpali.
Gdy go uruchomię, już będę spokojny co do samego działania. Dopiero przystąpię do renowacji już tak na spokojnie, będę sobie już powolutku wszystko weryfikował, no ale chciałbym wcześniej mieć pewność, że to wszystko już zostało uruchomione. Widzicie tutaj tą rdzę, no muszę to wyczyścić, no, tak nie może zostać, po prostu by mnie pogięło tutaj. Aczkolwiek jest bardzo duża szansa, że z 7.7, który rozebrałem, taką blachę mam po prostu w garażu, więc tylko ją wyjmę, wstawię tamtą i problem się rozwiąże naszej korozji. Dobrze, ja sobie to teraz pomierzę, już bez was, bo to by było dla was nudne, a mnie z kolei jest niewygodnie, bo ta kamera mi troszkę jednak przeszkadza, a nie chciałbym sobie czegoś zewrzeć. Zobaczymy się, jak skończę. No słuchajcie, tak jak wspomniałem, wzmacniacz już zrobiony, już gra. Ściszę, bo wiecie dlaczego. Oczywiście nie jest osamotniony, ma tutaj towarzystwo. Także już sobie siedzą oba w kolekcji. Powiem wam szczerze, jestem bardzo zadowolony z jego brzmienia i wydaje mi się, że jest bajera. Pozostaje nam po prostu wziąć się za kolejne urządzenia i znowu jakieś filmy wrzucimy. Cześć, pozdrawiam.